Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Nie było mnie przez parę dni. Po prostu przeprowadzam się do tego nowego miejsca, szykuję sobie tutaj to studio nagrań. Wszystko się rodzi, jak to można powiedzieć, w bólach, ale idzie to w dobrym kierunku. Dzisiaj taki filmik, pogadanka, ciąg dalszy, ale myślę, że też istotny, bo powiem tu kilka zdań, kilka moich przemyśleń na temat rynku kryptowalut i zatytułowany ten odcinek kupować, sprzedawać, czy w ogóle opłaca się kupować kryptowaluty, po co kupować w ogóle kryptowaluty, bo no, często pojawiają się takie pytania, czy warto, czy nie warto, a więc przygotowałem kilkanaście tutaj materiałów, kilkanaście artykułów, ale po to tylko, żeby Wam uzmysłowić, że to się o tym mówi, że o tym się pisze. Ja nie będę nic tu czytał, powiem po prostu na ten temat tu od siebie kilka słów. Zobaczcie, na BitHubie jakbyśmy mogli zobaczyć, że Bitcoin to doskonała forma pieniędzy, Fidelity uznała Bitcoina za doskonałą formę pieniądza. Dalej, gdybyśmy zobaczyli, że kurs złota spadł poniżej 1800 dolarów, tak, później mamy ranking kryptowalut, prezydent Salwadoru przepowiada wzrost ceny Bitcoina. Co grozi nam zaostrzenie, czy grozi nam zaostrzenie procesu weryfikacji KYC. I tutaj stanę na dwa słowa. Moi drodzy, na moim tutaj kanale już powiedziałem, że wcześniej czy później będziemy musieli i będziemy przechodzili KYC. To jest nieuniknione i no niestety, jeżeli ktoś będzie chciał kupować kryptowaluty w większych ilościach, za większe sumy pieniędzy, to jest to obowiązkowe droga po prostu, no tego się nie da uniknąć i nawet jeżeli czytamy, że gdzieś są wprowadzane deksy, zdecentralizowane giełdy kryptowalut, to będą one poniekąd gdzieś wiązały się pewnie z jakąś też również weryfikacją naszej osoby, tak? Ten świat po prostu mknie do przodu i nikt sobie nie pozwoli na to, żeby banki, instytucje różne wchodziły tutaj i działały to i były tu szemrane różne transakcje, różni ludzie i tak dalej. No ktoś się pod tym będzie podpisywał i ktoś będzie za to odpowiadał. W Stanach Zjednoczonych jest taka informacja, że 300 społecznych banków chce zacząć w 2022 roku zaoferować swoim klientom możliwość zakupu kryptowalut. To są tylko i wyłącznie społecznościowe banki.
można by było powiedzieć. Ale ja powiedziałem przecież już dawno, że od czegoś musimy zacząć. Kroczek po kroczku, kroczek za kroczkiem zobaczycie, że będzie to wszystko cały czas zmierzało w tą stronę adopcji i zakupu kryptowalut. Mamy tutaj o Shibie jeszcze, że czy osiągnie 0,01 dolara, ale chciałbym Wam pokazać również kilka artykułów. Ludzie proszą mnie, żebym się wypowiedział na temat Web3. A więc tutaj przetłumaczę tytuł, zobaczcie. Web3 powoli pochłania scentralizowane ekosystemy, które zdecentralizowane tokeny zajmą ten dzień. Słuchajcie, chciałbym powiedzieć o trendach kryptowalut na rok 2022, ale o tym już mówiłem, że po cichu, po cichu wygasła taka euforia metaversa i ja powiedziałem Wam, to nie jest proces na miesiąc, dwa, to nie są rzeczy, które będą, nie wiem, działy się w ciągu jednego miesiąca czy pół roku. To są rzeczy, które będą działały i tworzyły się przez wiele, wiele, wiele lat. I to, co mamy na samym początku, te gówno gry, te gówno projekty, te gówno wszystko obiecanki, to powiem Wam, jest tak naprawdę i tylko i wyłącznie zalążek czegoś, co powstanie i będzie nazywało się Metaverse, ale to będzie za kilka lat. Microsoft powiedział 3 lata, moi drodzy. 3 lata na to, żeby opracować w pełni funkcjonujący system słuchawek, okularów i tak dalej, i tak dalej. To, co dzisiaj jest pod nazwą Metaverse, to powiedziałem, to są jakieś nieporozumienia, jakieś gry, które oferują coś, a tak naprawdę trzeba tam płacić ciężkie pieniądze i trzeba tam wkładać pieniądze fiducjonarne. Ja po prostu gdzieś już od tego odchodzę. Miałem nagrywać odcinek o grach. Nie chcę po prostu niektórych ludzi tutaj wprowadzać na złą ścieżkę, nie chcę im pokazywać pewnych rzeczy, bo sam zaczynam grać w jakąś grę, po jakimś czasie okazuje się, że trzeba tam płacić normalnymi pieniędzmi, dolarami, żeby uzupełniać jakieś zapasy brylantów, diamentów, nie wiem czego Bóg wie jeszcze. I zamiast gra być free to play, robi się peer-to-peer, płatnościowa i trzeba tam po prostu wkładać kasę, a nic z tego się nie dostaje w sumie. Takim naprawdę, można powiedzieć, horyzontalnym trendem, który będzie i musi nastąpić w 2022 roku, no to trend Web3. No to jest podstawa do tego, że zobaczcie, że w obecnej formie większość funkcjonujących innowacji Web3 jest zorientowanych na kryptowaluty. Wynika to z podstawowej architektury blockchaina, która w większości przypadków opiera się na zdecentralizowanym modelu. No nie da się wyeliminować kryptowalut z Web3. No i teraz Można sobie zadać jedno kluczowe pytanie. Na jakim blockchainie zostanie to zbudowane? Tych blockchainów mamy ogromną ilość. Teraz mamy problemy Terry ze swoim stablecoinem. Było możliwość oszukiwania, wybijania sobie tych stablecoinów na ich blockchainie. Takich rzeczy, ja Wam mówiłem, będzie masa jeszcze. To są młode blockchainy. Kryptowaluty są młodym projektem, który jest w fazie adopcji. I różne giełdy, różne farmy, różne aplikacje będą po prostu narażone na to, że będą okradzione, oszustwa tam będą robione i najróżniejsze inne cuda niewidy. Dlatego trzymajcie się naprawdę z daleka od pewnych innowacji, kiedy to jest we wczesnej fazie. Ja już powiedziałem, wiele osób się napala, myśli, że tutaj Lambo to jest po prostu w zasięgu ręki, za chwilę wpłacając 1000 czy 10 tysięcy złotych. Moi drodzy, żeby zostać prawdziwym inwestorem, trzeba pokonać pewien etap w swoim życiu i doświadczyć pewnych strat i pewnego bólu, można powiedzieć dupy, tak nawiasem mówiąc. Dlatego, że każdy inwestor musi w swojej charakterystyce, w swoim inwestowaniu dosięgnąć go po prostu musi pewne zjawisko, które na rynku jest nieodwracalne, czyli kiedy jest hossa, no to zarabiamy pieniądze, kiedy jest bessa, tracimy te pieniądze. Są nietrafione inwestycje, są nietrafione zakupy, są nietrafione różne inne rzeczy. No nie da się tylko w 100% zawsze podjąć trafną decyzję. Oczywiście są pewne okresy inwestycyjne, kiedy one są w 100% zawsze ta decyzja jest dobrze podejmowana, ale przychodzi moment krytyczny, kiedy po prostu rynek weryfikuje się, kiedy ma słabszy okres i kiedy po prostu wtedy lecimy w dół, co było odzwierciedlone całkiem niedawno. Następną rzeczą, którą tutaj przygotowałem, to cały czas mówię o tych zdecentralizowanych finansach. Zobaczcie, tu jest następny artykuł taki, 3 krypto DeFi do kupienia po głębokiej korekcie. Ja pokazuję te 3 DeFi, bo Goldman Sachs i tak dalej, niektórzy mi zarzucają, że mówię o czymś, a później pokazuję. Zobaczcie, tu jest PancakeSwap, tu jest protokół Tulip i Boget Finance. Ale ja już nie chcę mówić tylko o tych tutaj zdecentralizowanych finansach, jeżeli mówimy o DEX-ach i o farmach. Takich rzeczy na różnych blockchainach jest otwierana masa. Masa jest teraz, będzie powstawała na Adzie, no bo w końcu ruszyły tam te smart kontrakty, w końcu ta SundaeSwap ruszyła. Znowu tam wszyscy będą się przenosili, bo tam będą promocyjne różne procenty na różnych farmach. Ludzie mają to do siebie, że ich interesuje tylko tam, gdzie się dużo daje. Nie patrzą poprzez pryzmat, załóżmy, stałego oprocentowania i dobrego tokena, który dostaje się w zamian, tylko lecą tam, gdzie jest dużo się dostaje, a dostaje się gówniany token, który za chwilę będzie nic nie wart. I na to również trzeba zwrócić uwagę. Jeżeli ktoś wybiera sobie farmę do farmienia, jeżeli ktoś chce zainwestować pieniądze na jakimkolwiek blockchainie, to niech przemyśli, czy jest to wartościowe, czy ten blockchain już ma pewne zabezpieczenia, czy ta farma jest rzeczywiście odporna na haki, rug pulle i najróżniejsze inne rzeczy, czy jest certyfikowana, czy jest naprawdę w niej duża społeczność. I jeżeli mówimy teraz o społeczności, to następnym trendem, który ja zauważyłem i który ma ogromny rozrost, to są formy DAO, czyli te społeczne projekty zarządzane przez społeczności, które naprawdę będą się rozrastały. Gdzieś przeczytałem, że nie ma jeszcze nigdzie tak naprawdę na blockchainie zbudowanego w całości społecznościowego portalu. Gdzieś Steem kiedyś chciał to uruchomić, ale niestety gdzieś upadł. No i rzeczywiście nie ma w całym tym świecie kryptowalut zbudowanego żadnego portalu społecznościowego opartego, który funkcjonuje i który przybiera na sile, który się rozbudowuje. Są różne struktury, to DAO, które zarządzają swoimi aktywami i ludzie, którzy budują nowe DeFi, właśnie opierają to wszystko poprzez zarządzanie społeczności, poprzez DAO. Takim właśnie pewną ogromną społecznością jest Shiba Inu i na przykład jeszcze jest FEG, jest jeszcze tam kilka różnych tych niby shitcoinów, ale ogromna społeczność zarządzająca i decydująca ma wpływ na to, że te projekty cały czas się dziś utrzymują. I na to też trzeba sobie zwrócić uwagę, kiedy się inwestuje swoje pieniądze. To nie jest tak, że rynek pozwala dzisiaj jednoznacznie powiedzieć, że kup dwa projekty i które dadzą Ci zarobić na pewno w 100%. Nikt tego Wam nie powie i nawet jak oglądam różne kanały i słucham różnych ludzi, to każdy mówi, jest odpowiednia strategia każdego z nas, jest odpowiedni czas na to, żeby zrobić zakupy i odpowiednie projekty sobie, które sobie wybieramy. I to jest również do naszej dyspozycji, bo jest tych projektów ogromna ilość. Dobra, jeszcze następny artykuł, który chciałbym Wam pokazać. Zobaczcie, na Cointelegraphie zaraz się otworzy.
W umyśle programistów blockchain, jak zbudować kolejny duży społecznościowy dApp. O czym Wam powiedziałem, że nie ma tego społecznościowego dAppa, który by istniał. I już są ludzie, którzy o tym myślą. Zobaczcie, Cointelegraph śledzi rozwój całkowicie nowego blockchaina od jego powstania do mainnetu i dalej poprzez swoją serię Inside the Blockchain Developer Mind napisaną przez Andrew Leviena Science Group. I tutaj już ten gościu właśnie ma, tu mówię o tym Steamie, właśnie przeczytałem ten artykuł, ma właśnie pomysł na to, żeby zbudować ogromną społeczność DAO, która będzie takim społecznościowym Steamem, no nie wiem jak to, Twitterem, Discordem czy innym czymś, ale który będzie ogromnie, ogromnie mógł zarządzać różnymi rzeczami, moi drodzy. I na to też trzeba zwrócić uwagę, bo to również ma znaczenie, tak? Bezpłatne łańcuchy bloków i tak dalej. Nie będę Wam teraz tutaj czytał całego artykułu, bo myślę, że to nie jest warte teraz tego, na tym tego. Chciałbym Wam pokazać również, że Chińczycy nie zasypują gruszek w popiele, moi drodzy. To, że Chińczycy wyeliminowali kopalnię kryptowalut Bitcoina, o, tak coś kulawo się to ładuje. O, poleciało. Zobaczcie, to, że tam, nie wiem, jest, bo mówi się, że te Chiny to banują kryptowaluty, że tego, a tu jest, zobaczcie, oni sobie spokojnie pracują nad swoim, zobaczcie, ogólnokrajowy rozwój blockchaina w porównaniu z rzeczywistymi przypadkami użycia. Niektóre kluczowych obszarów rozwoju łańcuchów bloków obejmują produkcję, energię, udostępnienia danych i usługi rządowe, egzekwowanie prawa, podatki, procesy karne, inspekcje, finansowanie transgraniczne. I to, o czym się mówi o Chinach, to często jest propagandą. I chciałbym Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, którą ostatnio wczoraj usłyszałem, słuchając Mateusza Borka. Lubię go posłuchać, bo facet mówi rzeczywiście jak jest, tak? Mateusz Borek powiedział jasno i wyraźnie i to dotyczyło się tylko świata sportu. A wyobraźcie sobie, jeżeli jest to świat finansów i najróżniejszych finansów, które po dwóch barykadach, czyli Chiny, Stany Zjednoczone, jakie to musi być przekłamanie i jaki przekaz. A więc w świecie sportowym są pewne rzeczy, które i pewni ludzie, którzy mają za zadanie fejkować, mają za zadanie sprzedawać nieprawdę. Jest to wpisane po prostu w pewną koncepcję pewnych ludzi, odnoszącą później wymierne zyski. Tak samo jest tutaj. Mówi się o Chinach jedno, a Chińczycy robią drugie. I powiem Wam, że Trzeba mieć otwarty umysł na wszystko, bo ja już tu powiedziałem kiedyś, że to, co czytamy, a ktoś do mnie napisał, no to po co pokazujesz i opierasz się na jakichś artykułach, skoro mówisz, że oni piszą nieprawdę. No jeżeli ktoś nie umie pojąć, że ja pokazuję coś, żebyście przeczytali i przemyśleli to, żebyście sobie gdzieś poszli na inny portal i przeczytali znowu coś innego i znowu coś innego i z tych trzech złożyli po prostu pewną koncepcję i ktoś tego nie umie, a pisze do mnie obraźliwe tutaj słowa i komentarze, to wyjebałem go po prostu z mojego kanału, bo nie będę się z takim kopał. Ja mówię o tym, że często niektóre artykuły, które czytamy, mają podwójne dno. To nie znaczy, że nie trzeba ich czytać, to nie znaczy, że trzeba omijać to, to znaczy, że trzeba szukać tych wiadomości na różnych portalach i czytając różne rzeczy po prostu wyciągać odpowiednie wnioski. I to samo powiedział wczoraj Mateusz Borek, jeżeli chodzi o sport. Tak jest, moi drodzy. Nawet ostatnia walka zorganizowana przez Dona Kinga była według niektórych po prostu niesprawiedliwa. I taki jest świat. Czasami to, co się wydaje oczywiste, jest po prostu kłamstwem. Także Chiny pracują nad swoim blockchainem, Chiny pracują nad swoją kryptowalutą i mają się bardzo dobrze, moi drodzy. Na pewno lepiej niż wiele krajów na świecie, gdzie są po prostu robione wszystko, żeby to nie istniało, a kryptowaluty, cały blockchain ma ogromne znaczenie i naprawdę w każdej sferze może odnosić spektakularne sukcesy, tak? I co jeszcze przygotowałem tutaj następny artykuł? Jeszcze na temat Bitcoina tutaj przygotowałem artykuł, żeby zakończyć dzisiaj, że 300 banków społecznościowych w USA przygotowuje się do rozpoczęcia handlu bitcoinami. To też również powiedziałem. A więc zobaczcie, tych informacji jest masa. Kiedy wchodzimy, tak naprawdę jest tego po prostu nie do przerobienia, nie do przeczytania dziennie na temat kryptowalut. I teraz konkluzja tego wszystkiego, całego odcinka, czy kupować, czy nie kupować kryptowaluty, czy w ogóle opłaca się inwestować w świat kryptowalut. Powiem Wam tak, że patrząc na to wszystko, to co się dzieje i w jakim kierunku to wszystko idzie, to moim zdaniem warto. Ale warto kupować kryptowaluty nie z myślą, że stanie się multimilionerem, tylko z myślą, że zabezpieczę swoje jakieś potrzeby życiowe. I jeżeli tak się podchodzi do tego na samym początku, że kupując pewne kryptowaluty nie na miesiąc, na dwa, bo pewne projekty wymagają, tak jak powiedziałem, czasu, wdrożenia, adopcji, regulacji i wielu, wielu, wielu innych rzeczy. Jeżeli patrzymy przez pryzmat taki, że coś już jest i za jakieś pół roku czy za jakiś rok będzie to funkcjonowało i cena tego wzrośnie kilkakrotnie albo nawet kilkadziesiątkrotnie, to jest to dobra inwestycja. Ludzie niektórzy mają różne plany. Ja powiedziałem, że można sobie kupować bitcoina na 10 czy 15 lat. Ja tego nie neguję. Niech ktoś sobie kupuje. Ja mam całkiem inny, odmienny plan. Takim przykładem był Telos, który był na portfelu kryptoemerytura i który odniósł ostatnio 38% wzrostu. A łącznie, moi drodzy, dał zarobić już ponad 70%. A więc pokazuję pewne rzeczy, pokazuję pewne projekty, pokazuję pewne drogi, ale to od Was zależy, czy będziecie je wybierać, czy nie. Ja nikomu tutaj nie narzucam kupowania, nie wiem, dzisiaj Chainlinka, czy Polkadota, czy innego projektu kryptowalutowego. To, co ja robię i pokazuję, to robię ja indywidualnie i to są moje decyzje i tylko moje. I powiem Wam, że nie zmienię tej opcji. Nie będę tu nikomu, do mnie piszą ludzie, żebym ja inwestował kogoś pieniądze albo, <laughs> nie wiem, albo powiedział mu, co on ma kupić. No, śmieszne jest to dla mnie po prostu. Mówię, nikomu nie będę doradzał od razu, bo fajnie jest, miło i kulturalnie, jak człowiek sobie jakieś pieniążki zarobi, a głupio i chujowo się robi wtedy, kiedy się te pieniądze traci i ma się później żal do całego świata, że te pieniądze ktoś kazał mu zainwestować i wpłacić na jakiś projekt kryptowalutowy. Masz swój rozum, masz swoje pieniądze, rób co z nimi, co chcesz. Mnie to gówno obchodzi i nie tacy ludzie się tutaj już zgłaszali do mnie <laughs> i to nie z takimi kwotami i ja się na to nie zdecydowałem, bo nie chcę być usrany gdzieś albo skończyć gdzieś, nie wiem, w dole, przysypany później, bo komuś, nie wiem, przeze mnie ktoś stracił ogromne kwoty pieniędzy. Najważniejsze, moi drodzy, w życiu to jest zdrowie, dobre samopoczucie i szczęście. Reszta jest dodatkiem, a kryptowaluty to jest pewnym rozwiązaniem zainwestowania swoich zaoszczędzonych pieniędzy i pomnażenia ich. I ja tak do tego podchodzę. Spadło mi ciśnienie, opadły mi jakieś takie myśli, nie wiem, jakieś takie plany, że tu za 2 lata czy za 3 to ja będę leżał w Kalifornii z willi z basenem. Przestało już mnie po prostu to jakoś, nie wiem, ciążyć na głowie. Odpuściłem temat po prostu. Mam kupione, inwestuję, będę pokazywał, a co będzie i jak będzie, to zweryfikuje sam rynek. Moją drogą jest powiększanie swojego kapitału.
A w jaki sposób, ile procent rocznie czy miesięcznie, to wszystko po jakimś czasie się okaże. Nie mam już ciśnienia, nie mam jakiejś presji, parcia na to, żeby stać się multimilionerem kryptowalutowym czy bogaczem kryptowalutowym. I tyle. I myślę, że jeżeli przyjdą wzrosty całkiem niedługo, to część pieniędzy po prostu wypłacę i zrealizuję swoje marzenia, bo uważam, że tak trzeba zrobić. Bo nie wiadomo, kiedy człowiek zejdzie z tego padoku, nawet nie korzystając ani grosza z tego, co się uciułało. Także sens tego wszystkiego kupowania i gromadzenia jest tylko i wyłącznie taki, żeby polepszyć swój byt, moi drodzy. I przez ten pryzmat zacząłem patrzeć tylko i wyłącznie. Nie przez pryzmat nie przez pryzmat postawienia wszystkiego za wszelką cenę, żeby zostać tutaj, nie wiem, Bóg wie jakim bogaczem. I uważam, że zróbcie tak samo, a zobaczycie, że głowa staje się chłodna, inaczej człowiek myśli, inaczej kalkuluje, inaczej to wszystko widzi, niż ma to ciśnienie, że muszę, że wezmę, zainwestuję, Bóg wie ile, im więcej, tym więcej będę jeszcze miał. No to nie tędy droga w świecie kryptowalut, moi drodzy. Bo czasami im więcej wpierdzielisz, tym więcej stracisz. Tak czasami jest po prostu. A mądrze zrobiona inwestycja kilkuetapowa pozwala po prostu czerpać zyski i tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że biuro ogarnie się tutaj, to wszystko się zainstaluje, poinstaluje i zacznę już takie cykle, które naprawdę będą mówiły o pewnych rzeczach inwestycyjnych. No na razie, cześć.